Proces koloryzacji to jest kilka tak naprawdę etapów. Pierwszy etap to jest wykorzystanie automatycznego procesu opartego na sztucznej inteligencji. Następnie poprawiam błędy, ponieważ ten algorytm często się myli w niektórych obszarach obrazu. Następnie selektywnie podmieniam kolory i na sam koniec, żeby uzyskać taki bardzo realistyczny efekt, używam technik color gradingu. Remastering myślę, że jest to w 50% i sztuka, i w 50% rzemiosło. Rzemiosło w tym zakresie, że każde zdjęcie przechodzi bardzo zbliżony proces postprodukcji, natomiast w zakresie sztuki to jest kwestia doboru barw, tak żeby na sam koniec odbiorca miał wrażenie, że ma do czynienia z realną kolorową fotografią. Uważam, że remastering filmu jest zdecydowanie trudniejszym procesem niż fotografii, ponieważ w przypadku fotografii mamy do czynienia z jedną klatką i pokolorowaniem jej, natomiast w przypadku filmu mówimy tutaj o co najmniej 25 klatkach na sekundę, więc jedna minuta filmu to jest już kilkaset zdjęć, które trzeba pokolorować i które nie mogą się różnić pomiędzy sobą kolorami, aby ten efekt na końcu był dobry. Dotychczasowe wystawy, na których miałem okazję być, różniły się tym od Art Box Experience, że na żadnej z nich obraz nie był wyświetlany na kilkumetrowych ekranach, obraz nie był ruchomy, a także nie było dźwięków z epoki. Dzięki tym trzem bodźcom możemy zanurzyć się w obrazie.